Привет! W dzisiejszym odcinku, zaraz przyjdę będziemy oceniać pranka psa tekstem piosenki mm, Wojana. O. Tu w prawym górnym rogu, gdzieś tu. Nie wiem, będzie, na spokojnie. No to co, zaczynamy, co? Mhm.
Yo, witam was wszystkich moich przyjacieli. <laughs> Dzisiaj będziemy
Jo, witam was wszystkich moich przyjacieli. Ja nie wiem, ale takie przy, przywitanie, no słabo. Czekajcie, tylko sobie. No, dobra, no, zakończymy. Tak sobie przywitałem jeszcze.
sobie trollować mojego psa tekstem piosenki Who Let the
Ale powiedzieć ci coś, Wojan, e, psy nie umiem pisać. Ale na serio nie umiem pisać. Nagrywam to trzeci raz. Czekaj. Dokładnie to trzeci film. Eee, a słuchaj, żeby nie włączyć. Trzeci film. Tego samego dnia, znaczy drugi, bo tamten był e, ten wcześniejszy to. No, ale
Dogs Out. Zapowiadałem to, że to będzie. Zapowiadałem to. Miało być pięć tysięcy lajków pod odcinkiem. Było pięć tysięcy, więc będzie, będzie prank na psie. Proste, proste. Nie spadaj.
prank na psie, no Jezus, jak to brzmi? Psy nie mają telefonu, psy nie mogą pisać X D lol. Jak chcecie, to zostawcie łapkę w górę. A może jakąś w końcu piosenkę ocenimy? Nie wiem, jeszcze.
Nie spadaj. Tutaj chciałbym tylko tak uprzedzić ich, że będzie to takie podobne w stylu pana Rudego Człowieka, ale żeby mi tutaj nie było komentarzy w stylu kopiujesz Rudego Człowieka. Nie, nie, ko nie kopiuję, ponieważ ja ten swój film robię w sposób nieśmieszny, a pan Rudy Człowiek swoje filmy robi w sposób śmieszny, więc tutaj ewidentna różnica, prawda? Pra, pra, a tak w ogóle to mam okulary, ale to nikogo nie obchodzi. Więc jeżeli chcecie zobaczyć śmieszne pranki, to na dole w opisie
Ha, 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 ha. Powiem tak. Kiedyś Wojan był taki, no, takie, no słabo trochę. Teraz no jest <laughs> lepsze filmy niż wcześniej miał. Teraz wam tak szczerze powiem. Dobra, zaczynamy.
jest link do tego rudego człowieka, który robi je w sposób śmieszny, w, w odróżnieniu ode mnie, żeby nie było, że
Żeby coś to ja jem, dlatego sobie ten. Sorry, ale ja jestem głodny.
żeby nie było, że kopiuję. Zacznijmy trollować mojego psa Rexa. Mój pies Rex jest moim ulubionym psem. To jest mój
Nie, na serio. Mi to tak nie słucham. Zaraz będę.
Odniosłam telefon. Dobra.
Mój jedyny przyjaciel. Nie jestem rudy, ale nie ukrywajmy, przyjacieli w formie ludzkiej nie mam. I tutaj
To już wiem, dlaczego się tak zwracali. Moi drodzy przyjaciele!
Nikola, ja muszę zjeść obiad na razie, pa.
To przeszedłem na mój poprzedni film. Ten, o, czekajcie, tutaj. O, ten, czekajcie, dokładnie wam pokażę. Dokładnie tu mam trzy. Macie w opisie oraz w prawym górnym rogu. Tutaj. O, tu. Tu, no. Ze światłości się wyłania prawy górny róg, albo tu. Czekaj. Nie wiem, gdzieś w prawym górnym rogu możecie. Chcę zobaczyć. Zobaczcie sobie. No to trzeba coś na nie. No to co, kończymy? Oglądać.
chciałem zaznaczyć, że te wiadomości to one wcale nie są takie pisane, że ja piszę tutaj, mam obok, obok.
Nie. Powiem jedno. Żegnam was.
Nara.
Nara. Jezus, ten